Jadę na pole, ale oczywiście bramy muszę otworzyć.
Slave! Will you remove your helmet and tell me your name? My name is Gladiator.
No i można jechać. Do pola akurat nie mam niedaleko. Jakieś dwa kilometry może. Muszę nakopać kartofli, bo akurat jestem zamówiony, także tak od rana sobie właśnie zaplanowałam dzisiaj kopanie kartofli. Co prawda jest dzisiaj taka nawet dosyć fajna pogoda, ale mimo wszystko jest ciepło. A tutaj mamy trzy mosty we wsi. Przez jeden żeśmy przejechali, tutaj będzie drugi taki malutki mostek. A na tym trzecim y, był wodospad kiedyś, ale zlikwidowali go, bo na pierwszy most została puszczona cała woda y, na elektrownię. No i tu już mam zjazd na pole. Droga polna. Ale drogi nawet takie dosyć dobre tutaj są. Nie ma aż takich dziur. No tutaj kawałeczek akurat nie w tym miejscu są, ale później tam dalej dosyć fajnie. Nawet do, są szerokie, także jak kombajn jedzie do koszenia, to nie ma problemów, żeby z przejazdem. Nieraz nawet jak przejeżdża z pola na pole, to headera nie odpina, bo no nie ma takiej potrzeby. Dzień dzisiaj pracowity, bo później muszę jeszcze obejść ogrodzenie e, pastucha tam, gdzie krowy chodzą, bo wczoraj wszystko niby było ok, a dzisiaj rano o czwartej dostałam telefon e, od koleżanki, że ciele u niej chodzi po obejściu, po ogródku. No i tak powiem, dosyć szybko poszliśmy tego cielaka szukać. Z tego względu, że jakby jej się wpakował w kwiatki, to by było więcej płaczu jak tych strat. Także cielaka żeśmy znaleźli. Stał za ogrodzeniem w krzakach. No i teraz trzeba słupki powymieniać, tam żeśmy założyli, ale jak przyjadę z pola po południu, muszę pojechać nowe pozakładać, bo Zostały pourywane izolatory i trzeba wymienić tam chyba trzy słupki, także też czeka mnie jeszcze spacer po, po ogrodzeniu. No i wiele, wiele innych prac. Teraz będę kopać tutaj kartofle. Tak wyglądają moje kartofelki. Były czyste, ładne, teraz wyrosła już w nich lebioda. No tu jeszcze pokwita też gryka. W tamtym roku mieliśmy tutaj grykę posianą w tym kawałku dla pszczół. No i gdzieś się powysiewała i teraz powychodziła. One były bardzo czyste te kartofle, tak jak już mówiłam, no ale susza, zeschły już nam jakieś trzy tygodnie temu, zaczęły kończyć życie. Przyszedł deszcz i właśnie zielsko zaczęło razem z gryką wychodzić. No teraz ona e, kwitnie. No i jeszcze pszczoły po niej e, chodzą, bo tam, tam dalej, gdzie jest słoma, mamy już przywieziony pawilon na e, miejsce zimowania i tam są e, pszczoły. Zresztą może później podjadę, to pokażę. A teraz wezmę się za kopanie kartofelków. Obuwie ładne, piękne już mam założone, lakierki. No i teraz trzeba wziąć tutaj któryś rządek. Trzeba od początku iść. Powiem, że szału w kartoflach też nie ma. Tam jeszcze gdzieś dołkami to są nawet dosyć ładne, ale tak jak tutaj górką, to wszystko wypaliło praktycznie, takie drobne orzeszki są. Zaraz będę kopać, to zobaczymy, jak to wszystko wygląda, tylko ustawię sobie kamerę gdzieś tak, żeby było e, widać. Ja już sobie nakopałam prawie trzy wiaderka kartofli, ale tak teraz końcówkę kopię, to zobaczycie, jakie one są. Nie są najgorsze, ale też i rewelacji nie ma tutaj. Jak jechałam na pole, to mówiłam, że pogoda jest fajna.
Bo było tak nawet dosyć fajnie, a teraz jakieś pięć minut temu wyszło słońce i powiem, że tak przypieka, że kto wie, czy jakiejś burzy nie będzie. No w końcu czas najwyższy, bo zresztą o, zobaczcie, jak jest, jest sucho, tu jest okropnie sucho. Normalnie popiół jest. Praktycznie na dzień dzisiejszy nie ma już w ogóle wilgoci. Kartofle są różne, są i większe, są i mniejsze. Także całkowity plon, no raczej chyba w tym roku aż taki rewelacyjny nie będzie. Aczkolwiek, no mówię, źle też aż, aż tak nie będzie, bo o, jednak takie te kartofle są. Jest już całe wiadro nakopane. Także nie są najgorsze. To jest akurat nie odmiana Natasza. Są bardzo fajne, odporne w miarę na suszę, bo mimo wszystko porosły piękne. W miarę odporne są na zarazę i plenne. Są bardzo, bardzo plenne. Żółciutkie, bardzo dobre są z nich frytki, placki ziemniaczane. One po, może nawet spróbuję tutaj przedziabać, jak one w środku wyglądają, bo są naprawdę ładne, żółte. No tu akurat mi się pobrudził, to guzik będzie widać, ale one są żółte, nie są białe w środku. Także no, szybciutko się gotują, równo i są, przynajmniej ja polecam tą odmianę. Natasza. Bardzo fajne kartofelki. Jadę jeszcze pokazać Wam teraz ten pawilon. Akurat nie nakopałam już kartofli, zapakowałam do bagażnika. I pokażę Wam pawilon. No tu jest ta nasza słoma, o której też wspominałam już w poprzednim odcinku. Jeszcze teraz trzeba ją nakryć plandekami, żeby to nie mokło później. Jeszcze takiego pośpiechu nie ma, bo ona sobie teraz dobrze odparuje. Deszcz nawet jak popada, to on jej tam krzywdy nie zrobi, bo to jeszcze jest lato, także tutaj wyjdę tak szybciutko. Pokażę ten pawilon. On tutaj jest przywożony na miejsce zimowania. Tam nie będę wchodzić, bo jest zamknięte.
Zamknięte jest wejście. Ja go troszeczkę może przybliżę. Uda się go troszkę przybliżyć. Tam on stoi i jest kilka uli stacjonarnych. Później jak przychodzi już sezon wiosna, to ten pawilon zostaje wywieziony. Także to na dzisiaj tyle. Trzymajcie się. Do następnego. W następnym filmiku nagram Wam spacer z ogrodzenia, tam gdzie bydło chodzi, bo tak jak wspominałam, muszę tam wymienić słupki, kilka słupków, także do następnego.